Szyderczymi słowami otula się, przemądrzały do granic, dobrze to wiesz. To suka, to suka jest!
Subiektywnie ujęty komentarz agnostyczny.
To było do przewidzenia. Skoro dzisiaj jest 13. odcinek Suki, to było wiadomo, że Barcelona przerżnie. I rzeczywiście przerżnęła. Nie trzeba być geniuszem, by wpaść na to, że właśnie o wydarzeniach ze wczorajszego meczu sobie dzisiaj podyskutujemy. Ale najpierw wróćmy do komentarzy do odcinka sprzed tygodnia. Okumaju zastanawia się, jak głupi i bóldupowy komentarz musi być, by znalazł się w odcinku. Cóż, taki jak twój wystarczy. Widać, że boli dupsko, że do tej pory cię nie było, a poza tym nie postawiłeś przecinka przed by. Damian zdążył już wrzucić swoje przemyślenia do wczorajszego meczu. Według niego Marcelo był man of the match i wkręcał obronę Barcelony w ziemię. Po pierwsze to obronę to i Piast Gliwice by pewnie wkręcił w ziemię, a po drugie zobaczmy, jak ten, przypominam, lewy obrońca zachowywał się przy prowadzeniu Barcelony. Popatrzmy, bo zrobił w obronie dokładnie to, o co go posądzałem. Jedynie Messiemu możemy podziękować, że Barca zdobyła tylko jedną bramkę. I jeszcze komentarze z Trollnetu. Kacper poddawał w wątpliwość, że obrona Barcy jest słabsza niż Realu. Myślę, że wczorajsza gra zrewidowała ten pogląd. Julek stawiał natomiast Casillasa dwa poziomy niżej niż Bravo. No cóż, wczoraj nie można było mieć pretensji do żadnego z bramkarzy, ale to Iker wyciągnął to, czego nie powinien. I na koniec pytanie od Dawida. Pytanie, od którego zaczniemy dzisiejsze rozważania. Co sądzę o obronie Barcelony?
Jeśli najlepszy środkowy obrońca w zespole ma 1,74 m, to wiedz, że jest przejebany.
Albo
Jeśli Piqué jest w łóżku równie chujowy co na boisku, to wiedz, że wkrótce zostanie singlem.
Albo to.
Najlepsze w grze Daniego Alvesa jest to, że pamiętam, jakim był zajebistym obrońcą.
Jest dramat. Jeśli ktokolwiek nie jest w stanie tego dostrzec, to powinien udać się do okulisty. Zacznijmy od zestawienia obrony na wczorajszy mecz. Patrzę i myślę sobie, koncepcja jak za Pepa. Alves będzie śmigał prawą stroną, a Mathieu niczym Abidal będzie ustawiony mocno defensywnie. Ale im dalej w mecz, tym więcej ponurych wniosków. Wniosek numer 1. Dzień dobry! Alves młodszy nie będzie, a i lepszy niestety też nie. I czasy jego swobodnego śmigania się skończyły. Nastały czasy ponurych centr. Wniosek numer 2. Dlaczego do kurwy nędzy Mathieu non-stop leciał do przodu, zostawiając z tyłu dziurę? A jak już się nie zapuścił do przodu, to krył na radar i nie doskakiwał do rywali. Jaki był sens stawiania na niego, a nie na Albę przy takim pomyśle na grę? Przecież na pewno grałby lepiej z Neymarem i tworzył lepsze kombinacje.
Wniosek numer 3! Od wczoraj przeczytałem mnóstwo komentarzy, że Piqué wcale nie zagrał fatalnego meczu. Dzień dobry! Kretyński karny, nieodgwizdany karny za faul na Benzemie, próba kiwania się z Benzemą we własnym polu karnym i oczywiście strata w tym momencie to tylko najpiękniejsze kwiatki w jego wykonaniu. Chyba trochę obniżyliście standardy oceniania obrońców, skoro dla was był to niezły mecz w jego wykonaniu. Wniosek numer 4! Najbardziej radosny. Barca nie może kupować nikogo w trakcie dwóch najbliższych okienek transferowych. <laughs> Dzień dobry! I co z tego, że są Bartra z Montoją, skoro nie potrafią wygryźć kiepsko grających na swoich pozycjach rywali? Co z tego, że jest Vermaelen, skoro jego pobyt na Camp Nou można traktować jako wyjazd do seminarium? Jeden wyraz, 10 liter. Przejebane! Przewidywałem, że to właśnie słaba dyspozycja defensywy będzie kluczem do porażki, ale naprawdę nie przewidywałem, że będzie aż taka kupa. Drugi groźny rywal i drugi raz dostajemy w plery.
Mascherano powinien grać na DM-ie zamiast Busquetsa.
Wczoraj, zwłaszcza w pierwszym etapie meczu, były takie momenty, gdy mówiłem: wrócił Busquets. Ale wiadomo, później robił wszystko, by mnie wyprowadzić z błędu. Przestał czyścić, a zaczął tracić i to w wyjątkowo głupi sposób. Tylko jest jeden problem z wystawieniem zamiast niego Mascherano. Wtedy w obronie pozbylibyśmy się najlepszego wczoraj defensora i zagrałby pewnie Mathieu z Piqué. Dwaj zawodnicy tak mobilni, że objechałbym ich pewnie poruszając się o kulach. Sam nie wiem co gorsze, ale wczorajsza gra Busquetsa niestety nie nawiązywała do najlepszych chwil w jego wykonaniu. Nawet nie była blisko.
Coś ty kibicu Barcelonie zrobił, że ci Iniesta nóż w plecy wpierdolił.
Oj, blada twarzo. Choć chyba powinienem powiedzieć biada ci twarzo. Za wczorajszy mecz mam do Iniesty o wiele więcej żalu niż do Xaviego. Generał może i był niewidoczny, ale w przeciwieństwie do Iniesty nie wyróżniał się kretyńskimi stratami i akcją w stylu tej, po której padła bramka na 3-1. Swoją drogą dla mnie to był bardzo wymowny obrazek. Pojedynek Isco z Iniestą, w którym młody Hiszpan pokonuje o wiele bardziej utytułowanego kolegę. 8 lat młodszy piłkarz był wczoraj jakieś 8 razy lepszy i dał kilka jasnych sygnałów. Po pierwsze, pora na zmianę gwardii w La Roja. Po drugie, czasy złotego środka pola w Barcelonie dawno minęły i pytanie, co zrobić, by spróbować je przywrócić. Po raz kolejny przesrane.
<laughs>
Tymczasem w Realu nadmiar bogactwa. James ostatnio gra naprawdę dobrze, Isco wydaje się grać lepiej od Bale'a, a swoją drogą jest jeszcze Modric, jest Khedira, a także niedostępny wczoraj Walijczyk. Ja tam nie widzę powodów do zmartwień, tylko do świętowania. Aha, w Barcelonie jest na szczęście Rakitic. Wczoraj nic nie pokazał, ale co miał pokazać, jak Real był już nastawiony mocno na defensywę i zresztą bardzo słusznie. 5 obrońców, 2 defensywnych pomocników i weź tu coś zrób. Jak masz po swojej stronie boiska Pedro i Alvesa, to w ogóle jest bosko.
W piłce jest jak w życiu. Jak człapiesz, to chuja ugrasz.
Spośród trójki napastników Barcelony Messi był wczoraj najsłabszy. Podobnie zresztą jak Ronaldo w napadzie Realu. Z tą różnicą, że Cristiano marnował okazje, które mogły co najwyżej przygotować Barcelonie pogrom, a Messi człapał w momencie, gdy powinien zapierdalać. Nie da się wygrać meczu, nie zapierdalając i nic tu nie ma do rzeczy fakt, że szybko zarobił żółtą kartkę. Żółta kartka nie oznacza, że masz człapać, gdy rywal ma piłkę, tylko że nie masz mu się wpieprzać w nogi, ale naciskać trzeba. To kurwy nędzy. To jest klasyk. I w dupie mam ego Messiego i fakt, że chciał na Bernabeu pobić rekord ligi. W tym meczu ego odkłada się na bok. Nie ma Messiego, jest Barca, Real i koniec. I trzeba zapierdalać. To wie nawet kibol na trybunach. Walczyć, biegać i się starać, u nas trzeba zapierdalać. To jest kurwa proste jak dodawanie. Chujowy piłkarz zyskuje wiele samym faktem, że zapierdala, a nawet najlepszy piłkarz przechodzący obok meczu będzie gównem, co Messi wczoraj udowodnił. Złota piłka? Kurwa ludzie. Ostatnie złudzenia Messiego na ten rok poszły się jebać razem ze wczorajszymi 3 punktami. Nara. Zawód straszny nie dlatego, że nie szło, tylko przede wszystkim dlatego, że myślał o sobie, nie o drużynie.
Przynajmniej Suarez nikogo nie pogryzł. A nie, to już nie jest śmieszne.
Gość praktycznie nie grał w piłkę 4 miesiące, a Messiego wczoraj przyćmił. Powinien mieć 2 asysty, ale zakończył z jedną i raczej nie ma powodu do narzekań. Ale oczywiście ja ponarzekam, bo już widzę, że nie przeszło mu to pedalskie symulowanie. Mija Ramosa, czuje dotyk ręki na barku i pada w akcji, z której coś mogło być. No, skrajny kretynizm. Obawiam się, że Barcelona będzie miała swojego Ronaldo, który wczoraj naprawdę ośmieszył się, próbując wywalczyć karnego, widowiskowo padając po tym, jak wpadł na Busquetsa. A tym, co widzieli tam faul, puszczam oczko. Kakaowe! I jeszcze pomówmy o pojedynku trenerów, który Lucho przegrał z Kretesem. W zasadzie Ancelotti po meczu mógł mu pokazać coś takiego. Toma! Podoba mi się ten trener i martwi mnie, że szkoli Real. Na fioletowej stronie czytam popisy hala dzieci, że on tak naprawdę ciągnie myśl Mourinho i to Portugalczykowi powinno się zawdzięczać sukcesy. Pójdźcie na spacer, gdzieś nad staw i się utopcie. Ukróci wam to męki życia, bo przy waszej inteligencji życie będzie męczarnią, a społeczeństwu da szansę na lepsze jutro.
Mamo, kup mi koszulkę Realu.
Pierwszy klasyk w sezonie Barcelona wyraźnie i zasłużenie przegrała. Pora na wyciągnięcie wniosków. Pierwszy jest taki, że nadal mamy punkt przewagi nad Realem i to jest świetna wiadomość. Drugi jest taki, że Lucho nie radzi sobie z mocnymi rywalami i jeśli tego nie zmieni, to nie mamy co marzyć o jakichkolwiek pucharach. Nie mówię o lidze, tylko o grach pucharowych. Trzeci wniosek jest taki, że sezon jeszcze długi. Jeśli chodzi o ligę, to oczywiście nie mamy jakichkolwiek odpowiedzi na to, komu bliżej do mistrza. Czwarty wniosek. Real z optymizmem może patrzeć w sezon. I wniosek numer 5. Do zmiany zarządu już tylko 2 lata. Szybko zleci.